To tylko część nagród, które możecie zgarnąć w nadchodzącym konkursie popularyzatorskim z fizyki i z astronomii. Jak sama nazwa wskazuje, jest to konkurs popularyzatorski, a więc nie musicie mieć specjalistycznej wiedzy ani z fizyki, ani z astronomii. Nie musicie być także uczniami rozszerzeń matematyczno-fizycznych. Jest to konkurs, który będzie sprawdzał taką przekrojową, popularno-naukową wiedzę z tych dwóch obszarów. Poza nagrodami książkowymi, które tutaj widzicie, oraz poza karnetami do siłowni Just Gym, zaoferujemy Wam także do wygrania kalkulatory naukowe, gry planszowe oraz inne niespodzianki. Konkurs ma formę testu. Będzie składał się także z analizy tekstu naukowego, także osoby, które znajdują się na rozszerzeniach humanistycznych, także znajdą coś tutaj dla siebie. Zachęcam bardzo serdecznie do zapisów, które trwają do 22 listopada. Konkurs odbędzie się 29 listopada, a więc tydzień później na 5 i 6 godzinie lekcyjnej w auli szkolnej. Zachęcam raz jeszcze do udziału, zachęć swoich kolegów i koleżanki.